Siemaneczko, witajcie w kolejnym filmiku.
O, tutaj mógłbym puścić dla was wideo, tak naprawdę nagrać
Dzisiaj jestem pod Stuttgartem w Böblingen, dokładnie w siedzibie Motoworld.
i nie musiałbym montować, nie musiałbym nic robić. O, i macie <laughs> cały film, słuchajcie, co tu się działo.
O, tutaj macie całą nazwę. No i co, dzisiaj jest, słuchajcie, zakończenie sezonu, sezonu letniego.
To jest dopiero idea.
Wpadłem tutaj na spontanie zobaczyć, co się dzieje. No i co, i zobaczycie małą relację. Postaram wam się nagrać, co tu się dzieje. Jestem póki co w środku, ale zaraz wychodzimy na zewnątrz, bo to na zewnątrz, słuchajcie, tam jest kupa ludzi dzisiaj na ludzi. Idziemy na podwórko, pooglądamy, co tu dzisiaj przyjechało. Tutaj ogólnie można też na co dzień przyjść i pooglądać te samochody. Większość samochodów to są samochody prywatne, które tutaj stoją. Ferrari F czterdzieści, obok tego auta, słuchajcie, nie da się przejść i go nie zobaczyć. Kurde, to jest samochód, słuchajcie. Tak stare auto, a robi mimo to, słuchajcie, mega wrażenie. Tutaj ludzie przechodzą, każdy jednak zatrzymuje się obok Ferrari F czterdzieści. Mimo tego, że stoją tutaj McLareny, Ferrari robi jednak największą furorę za szybą. No jest mega. Wszyscy tu stoją, słuchajcie. Tutaj mamy niezły zestaw. Auto laweta z Porsche. Słuchajcie, zdziwiłem się dopiero, e, można powiedzieć, że po jakimś czasie, dlaczego tak ludzie tutaj oglądają, zaglądają z tyłu do tego silnika, do Porsche. Patrzcie na to. To jest elektryczne. Elektryczne Porsche. No i ktoś popsuł moim zdaniem Porsche. Już mi się to nie podoba. To jest, słuchajcie, elektryk. Tak samo tam, zobaczcie, stoi elektryk. Tak samo jak ten Bulli. Ja pierdzielę, tutaj nic nie słychać teraz, co tu się dzieje. To wszystko są, słuchajcie, samochody elektryczne tutaj stoją. Tak samo tutaj mamy elektryka. Nie, to już nie jest motoryzacja, to nie jest już mój klimat. Ładnie to wygląda, ale to jest elektryk. I tutaj ktoś popsuł taki ładny samochód. Kurde, co tam się dzieje? Ja pierdzielę. Tu chłopaki, słuchajcie, robią e, zegarki z felgi.
Schweizer Automatikuhrwerk.
Wysyłacie dla nich e, zdjęcie felgi i robią zegarek. Jaka cena? Nie wiem, dwieście pięćdziesiąt euro za zegarek powiedział? Zależy jaki. Ale słuchajcie, robią, ogólnie robią zegarek z felgi, czyli wysyłacie swoją felgę, czyli B B S a.
Und die Bremsen sind die Die Bremsbeläge abgefahren.
B B S a trzeba wysłać.
Ktoś miał tu roboty nad tymi wszystkimi guzikami i telewizorkami, żeby to ogarnąć. Ciężko jest, słuchajcie, coś tutaj nagrywać, pokazać, bo tutaj jest tyle ludzi, wszyscy się kręcą obok samochodów, słuchajcie, z telefonami. E, to jest jakaś masakra, nie? Ogólnie. E, ciężko, żeby coś nagrać. Tutaj mamy Hondę S dwa tysiące z szybkich i wściekłych. Tutaj mamy parę małych wyścigówek, słuchajcie, dosłownie nawet nie do pasa, tylko do kolan chyba bym powiedział, te samochody tutaj są. A tutaj jest jeden nawet do sprzedania, jakby ktoś chciał kupić za jedyne sześćdziesiąt dziewięć tysięcy euro. Można mieć taką wyścigówkę. I od razu do odbioru jest gotowa. dwieście osiemdziesiąt osiem koni, zobaczcie, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Stare wyścigówki. Kurde, fajnie by takie coś mieć w garażu. Tak naprawdę. Albo pojeździć tym. <laughs> Światła są, kierunki są, lusterka są. Ciekawo, można to zarejestrować? <laughs> Tutaj niestety się zblokowali trochę. Pojechali nie w tą stronę, co trzeba. O, nasz samochód widzę, no. Eee... <laughs> I teraz jest mały problem. Jedni wjeżdżają, drudzy wyjeżdżają. Tam babcia siedzi sobie z dziadkiem elegancko. Dzieje się tutaj, dzieje się. <laughs> Także jest fajnie. Tutaj mamy taki dość ciekawy samochód, Honda C R X. Zrobioną na taką scenę tuningową bardziej, ale ładnie wygląda, można powiedzieć. Nie wiem, czy to auto jest zameldowane w Niemczech. <laughs> Ze względu, słuchajcie, na te wszystkie gadżety, a jak jest, kurde, no nie da się nagrywać, słuchajcie, a jak jest, no to powiem wam, że e, takie rzeczy w Niemczech, no to jest gruba zabawa, żeby to wszystko e, było wpisane w dowód. Te koła to wątpię, że to jest wpisane. No, środek na biało zrobiony. Tam kupa przełączników jakiś. O, nawet w gazecie jakieś tam było. Z tyłu nagłośnienie mamy. Zawsze to coś innego. Tu mamy jakąś Hondę S dwa tysiące porobioną. O, tam była Supra właśnie. Tu kolejna Honda.
Jetzt der nächste, es muss aus Prinzip machen. Ach so, nein, da kommt der Tesla.
Ciekawy samochód. Słuchajcie, Subarynek, zobaczcie, co mamy. Forda G T. Kurde, piękna maszyna. Coś wspaniałego, powiem wam. Naprawdę ten samochód wygląda mega. Robi robotę na żywo. Widać, że ma też bardzo duże zainteresowanie. Pła, kurde, ładny jest. Zabawka, dosłownie zabawka. sto dziewięćdziesiąt stoi z pieskiem i kapeluszem. No, kierownica nawet jakaś wstawiona. Może jakaś szybka. Wyścigowa. Tutaj mamy trochę amerykańskiej motoryzacji. Kurde, potężny jest. Potężny. Sorry, bo jem batona. <laughs> Ale powiem wam, że w porównaniu tutaj stoi Golf. No Golf, mimo tego, że jest to no taki mały, nie mały samochód, smartem nie jest, to w porównaniu, słuchajcie, do tego, to jest kolos normalnie. Nie da się nic nagrywać, słuchajcie. Kupa ludzi, normalnie przechodzą, w kamerę wchodzą. Nie da się nic ponagrywać. Zaraz idziemy, wchodzimy do tej maszyny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało do góry nogami. <laughs> Zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy. Jestem pozapinany, wszelki. O kurde. Jedziemy. O cholera jasna, ja pierdzielę. <laughs> O, ja pierdzielę. O kurde. Nogi mi, słuchajcie, zwisają. O kurde, to już nie jest fajne. Dobra, dość tego. O kurde. Ale wali w głowę ciśnienie. Ja pierdzielę, o, już policja przyjechała. O ja. Wam, że mam już dość. To idzie bardzo pomału, ale jak do dołu się zwisa, słuchajcie, to jest jakaś masakra, kurde, nie? Nie mów, że on jeszcze raz będzie robił. W genuk. <laughs> Wystarczy, powiedziałem, że wystarczy. Nowy? Znaczy nowy, nowszy czy starszy? Oczywiście, że starszy. Shelby, ale piękny jest. Widać, które samochody przykuwają uwagę, słuchajcie, tutaj stoją jakieś tam A M G, nie A M G, wiadomo, Mustangi, ale jak stoi coś takiego, zbiera się jedna kupa ludzi, zdjęcia nagrywają, znaczy zdjęcia robią, filmy nagrywają. Ładny jest.
Kawał starej motoryzacji. Taśma jak poklejona, co na taśmie, ten taśmę, znaczy rejestracja na taśmie, kurde.
To, to jest filmik z serii Coś poszło nie tak.
<laughs> Co?
To jest filmik z serii Coś poszło nie tak, ewidentnie.
Czemu?
Może to starszy dużo ładniejszy.
No a co? No tak. Ale pachnie. Pachnie starym wozem, słuchajcie. Tych zapachów nie da się wygonić z tych samochodów. Ładne. Bardzo ładne. Widać, że słabo tak zrobiony. E, jak się przyjrzymy, z daleka jest bardzo ładny, ale jednak z bliska, słuchajcie, ma takie kupa, kupa, <laughs> kupę. Nie, nie takich niedociągnięć jednak. No tak samo tutaj widzimy ten błotnik czy coś. Chyba że to, słuchajcie, jest w oryginalnym stanie, to wtedy, słuchajcie, nic nie można zarzucić, jeśli to jest oryginał. dziewięćset jedenaście Dakar, ale fajne. Można byłoby polatać w terenie. Podoba ci się? Można byłoby po błocie pojeździć, co? Fajnie wygląda. Tutaj jakiś mamy Rost Style. A, to już takie, słuchajcie, złomo. Ja pierdzielę. Kolos. Boss Hoss. Słuchajcie, motocykl, zobaczcie. Normalnie silnik od samochodu. No, kozak, ale to jest wielkie, to jest potężne. Jestem ciekaw, słuchajcie, ile to waży. Zakleił, zakleił taśmą, żeby nie było widać numerów <laughs> przy nagrywaniu, czy co? To jest topka, jaką mamy. Węża jakiegoś. No ale słuchajcie, robi to wrażenie. Naprawdę jest potężne. No, pozakleją. Tablicę zakleił, wszystko pozakleją. O, tutaj mógłbym puścić dla was wideo, tak naprawdę nagrać.
Abi. Hani Egemen abi?
I nie musiałbym montować, nie musiałbym nic robić. O, i macie <laughs> cały film. Słuchajcie, co tu się działo. To jest dopiero idea.
Tak ogólnie wygląda hala. Tutaj biorą, słuchajcie, dźwigiem, tu mamy dźwig na górze, dźwigiem podnoszą hak, wbijają i to auto ustawiają dźwigiem. Widzicie suwnicę te tutaj na górze? Także tutaj te suwnicami wszystko przesuwają te auta. <laughs> No, tak to się odbywa. Liny podpinają, tutaj jeżdżą, słuchajcie. Jak w starym zakładzie. Tutaj mamy dobre powiedzenie, nie? Dobre, nie? Jak to nie? Bardzo dobre. Henry Ford, bardzo mądry człowiek, to powiedział. Tu też jedno z dobrych powiedzeń. Budują auta, których nikt nie potrzebuje, ale każdy chce mieć. <laughs> Dobre. Tu jakieś artefakty mamy. Stare buty, tylko tak strasznie słabo widać. Patrzcie, jakie trzewiki. Ktoś w nich kiedyś zasuwał. <laughs> Ale buty. <laughs> Śmieszne, co? Trzewiki.
Trzewiki, to zobacz, jaki złoty bucik.
Gogle. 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 A tu złoty but.
Automobile.
Ktoś złotego buta wygrał.
Nie.
Nie w piłkę nożną. Słabo widać, o tutaj lepiej. Ogólnie jakaś stara, ten, znaczy historia tutaj ogólnie, jest galeria, historia motosportu. Tu jakie zdjęcie z wypadku. Podpisy i artefakty. Puchary. Tu jakieś notatki nawet. Tutaj mamy serwis Lamborghini po drugiej stronie. Widzicie, jak się psują, ile w serwisie stoi samochodów? Wszystkie popsute, no. <laughs> No, tutaj kawał historii mamy. Filmiki stare. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok.
O, tam widzę, mamy na końcu fajną kanapę jakoś, żeby usiąść sobie. No, jakoś mała. Tutaj kolejna suwnica jest, żeby samochody przestawiać jak coś. Widzicie, taka wielka suwnica jest potrzebna, żeby te samochody wszystkie tutaj przestawiać, Lamborghini czy coś. Słuchajcie, to nie robi się na podnośnikach, tylko na takiej suwnicy właśnie się podnosi samochody. <laughs> Zaraz się posypię w komentarzach, co ja gadam za głupoty. Wszystko pochowane. Tam troszkę jakieś widać porozbierane lusterka, koła. Tutaj deska i w ogóle jakieś tam rzeczy widzimy, bo akurat tutaj jest, tutaj w naprawie stoi. I zobaczcie, jaka tam kartka jest w środku. Tam jest napisane: nie odpalać, nie ma oleju. <laughs> Zobaczcie, przybliżę. Widzicie? Nie odpalać, bo nie ma oleju w środku. Kurde, ale by było, żeby ktoś odpalił to, słuchajcie, bez oleju. Wtopa.
Tu pigli fa l'azienda, vicino venti milioni in anno. Che cazzo vuole essere spendere milioni di
Trochę tego na serwisie stoi. No tutaj mamy, słuchajcie, na stole, zobaczcie, porozkładane tłoki, sprężyny zaworowe, korbowody pod spodem mamy. Tylko słuchajcie, zobaczcie, z tego co ja tu widzę, to jest jeden nowy tłok.
Diablo.
Kurde, powiem wam, nie wiem, jakoś to, to jakoś taka naprawa, reszta wszystko stare, a tu jeden nowy. Słabo. Wał, pierścionki, wszystko nowe, panewki, wszystko Lamborghini leży, głowice.
Co tu jest napisane? Buchsen jeden dwanaście. Muss noch innen zeigen. Nowe. Widać chyba tuleje wstawione. No, a tutaj sobie można zamówić, słuchajcie, i klasyczka nam zbudują. Tak to wygląda w takiej mniej więcej surowej wersji. A tu już mamy, zobaczcie, tak to wygląda. Ładna pagoda. Kurde, no przez lustro niestety słabo widać. Oczywiście e, mamy hotel V osiem. Można się przespać w hotelu. Fajne są e, miejscówki, fajne pokoje, w sensie tematyczne. Możecie sobie sprawdzić w internecie. Łóżka i pokój e, są po prostu tematyczne, czyli tam z Mercedesem, chyba z B M W i takie tam różne rzeczy. Wszędzie stoją poustawiani. Także miejscóweczka, może kiedyś przyjadę sobie pospać w hotelu. My jesteśmy, słuchajcie, w podziemiach, w garażach. Kurde, wszystko jest pozamykane, ale tutaj stoją rarytaski fajne. Pochowane, zobaczcie. Co to za wóz jest w ogóle? Co to jest za wóz? Jakiś kurde japoński, chiński. Nie wiadomo, co to jest. Tutaj jakiś mamy prototyp Jaguara. Schowany, ale już jest odkryty. Słuchajcie, ktoś go odkrył. Ale ten sprzęt, kurde, interesujący jest. Dziwny wóz. Tutaj parę McLarenów zaparkowanych.
Fajny parking podziemny, co? Stoją sobie zaparkowane McLareny. Trochę tych jest tutaj sztuk. No, widzicie? I tak to sobie stoi. Oczywiście tutaj jest wszystko pozamykane. Ale nam udało się wejść. Tutaj takie ciekawostki na dole można znaleźć. Obraz, słuchajcie, z podpisem na przykład Gerhard Berger, kierowca Formuły. siedemset osiemdziesiąt euro. Tylko. Tutaj niepodana cena. Tutaj mamy za ten obrazek pięćset osiemdziesiąt euro. Tutaj za, za to, co widzimy, dziewięćset osiemdziesiąt euro. Tutaj z podpisem, zobaczcie, tak samo siedemset osiemdziesiąt euro. Ostro. Także jakby ktoś chciał taki obraz, to możecie sobie kupić. Ale tanio nie jest. A ten tutaj kosztuje tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt euro, czyli dwa tysiące euro. Prawie. Grubo. Kończy się dzień. Trochę tego tutaj przyjechało. Zakończenie sezonu ogólnie. Sporo aut, słuchajcie, sezonowych do października e, zarejestrowanych. Także pogoda też już się kończy. Niektóre statki po prostu pójdą do garażu pod koce. Tak jak to bywa i tak jak to było, <laughs> tak jak to jest i u mnie, słuchajcie. Zaraz koniec sezonu i nie będzie czym jeździć. Bo automatycznie samochód wtedy jest już wyrejestrowany, wymeldowany. Nie ma opłat, nie ma ubezpieczenia, nie ma nic. I dopiero zaczyna się jazda, to zależy, niektórzy biorą od trzeciego albo czwartego miesiąca nowego roku. U mnie chyba jest od kwietnia. To tyle chyba, słuchajcie, kończę te nagrywanie. Co tutaj? Nie ma co tu więcej nagrywać, trochę wieje. Zimno się zrobiło. Tam przyjechało teraz Ferrari. Także ludzie teraz tam się kręcą koło tych Ferrarek, ale szczerze mówiąc nie widziałem nic aż tak specjalnego, co by mnie aż tak bardzo zainteresowało. No takie Mustang czy coś, to właśnie takie wozy, które chce się zobaczyć, bo te inne, nowsze samochody to można zobaczyć na co dzień, słuchajcie, na ulicach, tam na przykład takie B M W trzydzieści, tego nie widać na co dzień, też ładna, wąska lampa, jakiś tam Skyline właśnie co stoi. O takie samochody, słuchajcie, no to na nie jest fajnie naprawdę popatrzeć, bo tego nie widzimy. Takie samochody właśnie widzimy na zlotach, spotach. No ten jest ładny. Kierownica po prawej stronie.
Ładny sprzęt. O, i na takie coś można właśnie popatrzeć. Tam coś strzelają, kurde, motocyklami. Tutaj też subarynkę mamy. Jakoś obklejoną śmiesznie z jakimiś, kurde, misiami, chociaż takie rzeczy to mnie nie bardzo interesują. Takie jakieś misie w środku, srisie, misie, jakieś nie wiadomo co. <laughs> Kto co lubi, słuchajcie, o gustach się nie dyskutuje. Niektóre to w ogóle nie powinny tu przyjeżdżać samochody, nie wiem, taki Golf. Nie mam nic do Golfów, ale po co to tutaj wjechało? Znaczy po co tutaj wpuścili, no. Bo tutaj akurat na tym placu mamy samochody, które e, trzeba było tam się zgłosić. Czy zgłosić? W sumie nie zgłosić, no. Kto zapłacił, to tam. No robili jakąś tam niby weryfikację czy coś. Tam coś strzela, to od razu ludzie biegną. Dzisiaj to jest, powiem wam, że szał taki z tymi telefonami. Jak coś jedzie, to kurde, normalnie dziesiątki telefonów w powietrzu wiszą, wszystko się nagrywa. Także tutaj powiem wam, nie da się nic zrobić, żeby nie być zauważonym jakimś. No to co, żegnam się z wami, moi mili. Łapka w górę, jak się podobało, zostaw komentarz. No i co, kończymy chyba ten letni sezon tak naprawdę z samochodami. Coś tam jeszcze pewnie będą jakieś wydarzenia, na pewno D T M w październiku. Eee, I coś tam jeszcze. Mam nadzieję, że będę miał możliwość, żeby tam się wybrać. To co, pozdrawiam was, trzymajcie się.